Witam wszystkich, Wilgotny Gupik z tej strony. W tym filmie powiem co u gupików, bo jak wiecie wczoraj, a konkretnie 24, no już ponad o kilka godzin temu wpuściłem sobie tutaj nowe rybki, nowe gupiki, 5 sztuk, wczoraj przyniesione. No i słuchajcie, no pomyślałem, że dzisiaj możecie być ciekawi, jak to się u nich rozwinęła ta sytuacja. Czy coś z nich będzie, czy jakieś chore, czy co z tego będzie. No więc słuchajcie, jak już mówiłem, minęło ponad 24 godziny, o kilka godzin od wpuszczenia nowo przyniesionych rybek. I rybi skład jaki był, taki jest. Jaki był wczoraj po wpuszczeniu nowych i przed wpuszczeniem starych. Przed wpuszczeniem starych to akurat jest bez sensu powiedziane, bo stare pływały tu cały czas. Niezmieniony skład, wszystko co było to jest. Także wszystko w porządku u gupików tutaj naprawdę rybki się trzymają. No młodziutki samczyk wczoraj kupiony, no będzie ładny, widzę. Ten już jest od dawna u mnie, ten różowy taki. Tu mamy wczoraj zakupionego czerwonego, widzicie? Szalony taki, że nawet na kadr nie mogę go złapać. Tu mój dorastający samiec z mojego chowu. A tu mam maluszek, nawet dwa maluszki. To kolejna porcja maluchów, których jest w tym mchu bardzo dużo. Tam kolejne dwie, o, niebieski samiec i czerwony to są wczorajsze nabytki. Tam w oddali mamy samicę z żółtym ogonem z mojego chowu. Ona już rodziła u mnie kilka razy i jest pełno maluchów, naprawdę. Także gupikarium, bym powiedział, w rozkwicie. No tu mamy już samca Blue Japan wiekowego. Bardzo długo go mam. On już staruszek, pomału dziadek. No i tam ta samiczka, o, którą teraz tam widać na kadrze, też już wiekowa. Także ona już też, nawet chyba widać po niej, że jest w lekko odbiegającej, lekko, ale lekko kondycji od reszty rybek. No, wiek też u ryby robi swoje, no a tamta już jest wiekowa, też długo ją mam. Dużo porodów też mi dała, dużo rybek, dzięki niej młodych też mam już podchowanych, także bardzo super. No, zasłużony odpoczynek będzie, jeżeli sobie po prostu ta rybka odejdzie, ale coś jeszcze widzę, że chyba trochę pożyje, bo dość pływa. No i wczoraj po wpuszczeniu, przy okazji, że wczoraj wpuszczałem nowe ryby, to sobie zrobiłem podmiankę, jak co tydzień. Po podmiance rybki dostały soli do wody.
Tak, zawsze im daję, ale wczoraj też wyjątkowo dałem lekko, lekko troszkę więcej, bo żeby je odkazić jakby coś, zwłaszcza jak nowe rybki przyszły, no to tym bardziej. No ale wszystko się widać udało załatwić, że tak powiem, pozytywnie nowe rybki. Nowe rybki czują się dobrze. Moje na tym też nie ucierpiały, ani dorosłe, które były u mnie przed zakupem tych nowych, ani te młode moje, które tu u mnie były te i są dalej. Także nic tu nie ucierpiało na wczorajszym zakupie. Wszystko mam. Także no jest dobrze, no co mogę tu powiedzieć, no. Wszystko pięknie tutaj się rozwija. Roślin jeszcze nie skombinowałem, bo się nie kontaktowałem jeszcze ani z znajomym akwarystą, ani no w sklepie też na razie nie ma nic, także no niestety. Ale jak coś będzie, to kupię. No i rybki są w kondycji, no sami ocencie, w jakiej, to wasza jest sprawa, jak tą kondycję tych rybek postrzegacie. No i tutaj użytkownik Artur, chyba dobrze pamiętam, pisał mi, co będzie, jak będzie za dużo tych rybek. No mam znajomego, który też lubi gupiki, także jak będzie ich u mnie dużo, to część poleci do znajomego. Także dziękuję za oglądanie, do usłyszenia w kolejnym filmie. Napiszcie, co byście chcieli zobaczyć w kolejnym filmie. No i cześć.